Strony ja, Michał, i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj jest już czwarta część Real Car Parking
Car Parking Multiplayer.
Multiplayer, ale myli mi się już prawdziwe życie oczywiście.
Gdzie on jeździ zbyt przepisowo, bo się nie zna, a ja w ogóle nie wychodzę z domu.
Wbijajcie na kanał Moto Age.
Tak, zawsze, codziennie macie wbijać, bo jak zostawicie suby, to będą codziennie chyba odcinki codziennie.
Tak.
A w dzisiejszym odcinku będzie w miarę grubo, a więc no.
Napracowaliśmy się nad tym odcinkiem.
Jak zawsze.
No to co? Przechodzimy do odcinka. Nie, ja mam. Okej, dobra.
No nie, bo jest przed...
Jadę sobie na tamto miejsce, gdzie mieliśmy jechać. Oczekiwanie na dołączenie. Kurde, no właśnie mi tu!
Ajajajaj. Napiszcie W końcu.
Yes! Yes! Nie! Co? Co?
Napiszcie protipy, żeby szybciej jakoś dołączać, a nie do sesji publicznej.
Znaczy, żeby była publiczna, bo na prywatnym nie chcemy.
Do sesji publicznej powiedziałem. Głuchy czy głuchy?
Dobra, oszczędzę wam tych nerwów, znaczy moich nerwów. Znaczy, oszczędzę wam tego czasu.
Tak. <laughs> Rumi swój.
Ej, jest connecting! Udało się!
Wreszcie!
Udało się! Udało się! Okej. Dobra.
Wyłączaj tą cięcie!
Jedziemy. Okej, dobra, jadę do tego miasta.
Pod prąd.
No, kurde, no. Dobra, jadymy do tego miasta. Słyszałem, że tam są fajne zloty. Wystawię moją furkę. O, tutaj są bramki. Trzeba hamować. Ten, co przejechał. Dobry, $5, dobrze. O kurde, przegapiłem zjazd. Najgorzej. Dobra, tędy polecę. Ja lubię naśladować te kierunkowskazy. Oj.
Dobra. Jedziemy. O, słuchaj, że fajerwerki puszczają. Okej, oho, jakieś furki tam będą mocne. Coś tak czuję. Ojojoj, ale furki. O, jest jakiś Mercedes. Ale mojej furki nie ma. Okej, dobra, na początku myślę, że wystawię za 50. Okej, dobra, udało mi się go wystawić. Problemy były, że nie wiem. Teraz czekać na kupca. No chyba za 50 nikt go nie kupi. Co ten typek robi? Tutaj. Driftuje Mercedesem? Mercedesy nie są na drift. Ale nie w moje auto. Typie. Hopie. Co ty, hopie, robisz? Ja muszę zmienić cenę mojego autka na 40 tysięcy. A autko byś mógł nie jechać. Okej.
No. A kto ty tu stoi?
O, siema, Eniu.
Co ty tu robisz?
A selam sobie autko. Przynajmniej próbuję selnąć autko.
A ja kupiłem sobie nowy samochód przedwczoraj.
Oj, oj.
Zgadnij jaki. Chodź, chodź ci pokażę.
Oj. Oho, ho, no merolek przepiękny.
No, a wiesz, jak on driftuje mega?
O, mogę zobaczyć?
Nie. Nie, nie dam ci.
Okej, a ja muszę moim cenę zmienić, bo widać, że jest za duża chyba. 3000 niżej.
30 tysięcy.
30 tysięcy niżej nie zejdę. Znaczy, no niżej zejdę, no ale bez przesady. 25 to minimum mój.
Szkoda mi tego autka, bo to moje autko.
To nie twoje auto, to moje.
Ale ja je robiłem. Szkoda. A właśnie, bo ty mi wisisz jeszcze 4000.
No. A, dobra, no to ci je dam. No.
Albo pożyczysz mi 200 tysięcy, to już będziemy kwita.
Spadaj.
<laughs> No za... Ja.
4, 1, 2, 3. Dobra, no to masz 4000.
No. Ojej.
Nie no, nikt go nie kupi, myślę. Za tyle.
O, tu widzę, że ten Porsche lata.
2,5. 2,5. A jak nie, to nie wiem. 25 tylko. Niżej nie zejdę. Niżej nie zejdę. Z 25 niżej nie zejdę.
Siadasz?
Niżej nie zejdę.
To będziesz musiał trochę poczekać, wiesz? Siadaj.
Aha.
No. A tu czarny już jest. Co twoje auto robi?
Nie wiem, wiem, że ktoś mi wjechał w przód.
O,
O kurde, Koenigsegg.
Koenigsegg.
O.
Za ile? On go nie wystawi.
On jest...
Co ten typ robi?
On kosztuje 2 miliardy. Cześć, za ile on go wystawił? On go wystawił.
No patrz.
On go wystawił.
Za ile?
Milion. O. Gabri? Co to jest Gabri? Ktoś wystawił BMW za 300 tysięcy. Nigdy. No ale mój ma rozsądną cenę 25 tysięcy, co nie?
No tanią.
25 tysięcy to jest dobra cena za takie auto.
A za ile 20 tysięcy?
Co?
A za ile 20 tysięcy?
Nie. Nie zejdę.
Wiesz, bo to jest... Ja teraz palę laczka. I niby to się zdaje tobie, że ja coś przywaliłem, tak? No to ja tak naprawdę nie przywaliłem, tylko palę laczka.
Laćka? Czy Maćka?
No.
I ogólnie przymierzam się do zakupu superki.
No ale dużo wpakowaliśmy w to auto, co nie?
To ja dużo wpakowałem w to auto.
No, ja kupiłem je za 15 tysięcy. A czy mógłbyś tutaj tak nie driftować? Zgłaszać się w komentarzach, kto chce takie auto za 25 tysięcy.
Tylko oczywiście nie rozbite. A chce ktoś takiego Merolka? Za 150 tysięcy optymalnie.
Nikt ci go nie kupi za tyle, Filipku.
I ty wiesz, ile ja w niego wpakowałem?
Ile?
Powyżej 150 tysięcy.
No tylko kupiłeś tylnik błotnik i to tyle.
Nie.
I przemalowałeś go, bo nic nie zmieniałeś w osiągach.
Nie. A więc tak, osiągi zostały zmienione. Wiem, że tego nie widać niby. Ale kupiłem turbo, wyobraź sobie.
Za ile?
Chyba też chyba za 200 tysięcy.
A spróbuję. Nie, nie. Ej, a ile ty masz pieniędzy?
Przez to, że ja tak swingowałem, mało.
No powiedz.
Nie wiem dokładnie, czekaj. Przez to, że swingowałem, został mi 1000, ty mi dzisiaj dałeś to 4000, co byłeś mi winien.
No.
No i przez to ten. No 5000 ileś.
No czemu mi to zniknął? Nie no, ja go nie sprzedam. Ja go nie sprzedam.
A więc no. 150 tysięcy samego Merolka. Ja zabiorę.
20 tysięcy niżej nie zejdę. 20 tysięcy niżej nie zejdę. Niżej nie zejdę.
To jest boks.
Okej. Kurde, no strzelają tymi fajerwerkami, że nie wiem.
Podczas nagrywek.
No.
Więc no.
No nikt mojego autka niestety nie kupi za 20 tysięcy, ja niżej nie schodzę.
Proszę, kupcie moje auto. Ło, tutaj jest i tam jest. Tamten jakiś niski. O kurde. Ty, to on! Ej! Skąd ty masz takie auto?
Od ojca dostałem sobie, stuningowałem. Byłam od ojca.
No co?
Ładny chargerek, nie? O, a tu drugi chargerek. O, McLaren na sprzedaż.
<gasps> McLaren? Oj, no nie, mordko, nie, nie, nie. Taki McLarenik to by mógł być, tylko nie za taką cenę.
Mój Mercedes. To jest to policyjne chyba. Nie.
Nie. Ale fale ma ładne. Kolor też ma ładny.
Kolor mógłby być lepszy. Zaraz przyjadę, wiesz.
Okej, dobra. Wyszło na to, że auta nikt nie kupił, a my już będziemy kończyć ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie. I co, widzimy się...
Pozdro, biedny A, G, E i dawać suby, bo mi się nudzi. A chce mi się nagrywać, a bez subów nie nagrywam, bo nie mam motywacji.
No.
I no, i taka prawda. Nie ma subów, nie ma nagrywania, a tak to no.
Dobra. No to co, widzimy się w następnym filmie.
Suba dajcie!
Tak, dawajcie suby, łapki w górę i widzimy się i u mnie też.
Oczywiście na moim kanale, na tym.
I widzimy się w następnym odcinku.